Hej, sorki, szybki quiz. Jak odpowiesz dobrze na trzy pytanka, zgarniasz nagrodę. Działamy?
No dobra.
Dobra, super. Pierwsze pytanko. Który miesiąc ma dwadzieścia osiem dni?
Chyba każdy.
Chyba każdy, dobrze. Każdy ma, miesiąc ma dwadzieścia osiem dni. E, punkcik dla Ciebie. Drugie e, pytanie. Ile liter ma słowo alfabet?
Czekaj, policzymy. Siedem?
Siedem, zgadza się. Dwa punkty dla Ciebie. Jak masz na imię?
Mateusz.
Mateusz, dwa punkty dla Ciebie, Mateusz. Trzecie pytanko. Powiedz mi, ile myślisz, że waży ta kurtka? Trzymaj. Ubierz sobie może tą kurteczkę, przymierz ją sobie i powiedz mi, ile myślisz, że ona waży.
Dobra. Słuchaj, no na pewno jest leciutka.
Leciutka.
Lekka, lekka.
Lekka, a jest to zimowa kurtka, także jak sobie przymierzysz, to zobaczysz, że mimo swojej wagi to e, trzyma bardzo dobrze ciepło. Przymierz sobie i powiedz mi, ile myślisz, że ona waży?
Z pół kilo?
Z pół kilo? Czyli pięćset gram, tak?
No, jakoś tak.
pięćset gram?
Myślę, że nawet, myślę, że nawet mniej.
No, mniej. E, kurtka waży czterysta gram. E, tak jak widzisz, ona jest bardzo leciutka, możesz się w niej, e, masz grubą bluzę, możesz się w niej swobodnie poruszać. Kurtka jest e, od naszej firmy e, AshWear. E, jesteśmy nową marką e, w Polsce streetwearową i tworzymy takie kurtki, które są bardzo lekkie, minimalistyczne, z fajnym wykończeniem e, błyszczącym. Poleciłbyś taką kurteczkę?
Na pewno i to wszystkim.
<laughs> Super, kurteczkę, wiesz co, może na trzecie pytanko nie udało Ci się e, odgadnąć, natomiast kurteczkę od nas zgarniasz. A jeżeli Wy chcecie taką kurteczkę, wbijajcie na ashwear kropka p l albo na link w profilu.